Dzień dobry, moi drodzy. A dzisiaj z cyklu Co słychać w lesie będzie słyszeć Katarzynkę, jak idzie tutaj, bo chciałam Wam opowiedzieć trochę o tym, jak ja przygotowuję dla Was filmy na YouTube. Wygląda to tak, że najpierw muszę zebrać materiały. Muszę się zastanowić, co Wam chcę powiedzieć, jak Wam chcę powiedzieć, o czym, jedne ważniejsze, drugie mniej ważne rzeczy tak wysegregować, dlatego no, że w całości w takich filmach, jak ja dla Was kręcę, to nie sposób tego materiału opanować. W niektórych mam łatwiej, bo na przykład teraz w poniedziałek ukaże się film o medycynie syberyjskiej i sposobach tej medycyny na leczenie, na dbanie o wątrobę, na oczyszczanie wątroby, ale nie tylko, to zobaczycie, przekonacie się. Natomiast te zajęcia prowadziłam niedawno o medycynie syberyjskiej ze studentami i było mi o tyle łatwiej. Ale są takie tematy, gdzie ja muszę naprawdę się przygotować od podstaw, to znaczy poszukać materiałów, poszukać badań, właśnie się zastanowić, o czym chcę Wam powiedzieć, o czym nie, zrobić pewien konspekt. I to mi zazwyczaj zajmuje jeden dzień. Czasami mniej, czasami więcej, ale tak mniej więcej jeden dzień. Potem musimy się z dolarem wybrać do lasu i dla Was ten film nagrać. No idziemy i nagrywamy, idziemy, nagrywamy. A potem musimy przyjść z tym materiałem do domu i ten film dla Was zmontować. No i to też zabiera sporo czasu. Ja jestem sama, ja nie mam ekipy ludzi, gdzieś nie jestem firmą, która jedni będą przygotowywać, drudzy będą nagrywać i to jeszcze pięknie, młodo i bez zmarszczek, <laughs> trzeci będą, <laughs> więc dlatego ta jakość jaka jest, taka jest czasami. Trzeci będą montować, czwarci jeszcze to wyemitują, piąci rozreklamują i to już cała wielka kompania. Nie, ja to robię sama. Dużo radości mi to sprawia, to fakt. Ale no też nie ukrywajmy, że to jest dla mnie też spory złodziej czasu. I ten czas, który muszę gdzieś tam podzielić z innymi swoimi licznymi obowiązkami. Ale dlaczego też nagrywam? Dlatego, że ten film poniedziałkowy, poniedziałkowa premiera była przeze mnie edytowana i w innym programie. Kupiłam program do edycji filmów I chciałam w jakiś sposób Wam te filmy uatrakcyjnić. No nie, no formuła się nie zmieni, bo ja cały czas będę dla Was z lasu nagrywać tak, jak nagrywałam. Nie będę siedziała w jakimś tajemniczym studiu na innej planecie. Natomiast no sami zobaczycie, że w jakiś sposób chciałam to wszystko uatrakcyjnić. Mam nadzieję, że Wam się to będzie podobało i bardzo proszę, piszcie mi potem w komentarzach, czy tak, czy nie, czy to dobry pomysł z tym programem, czy niedobry, czy dobrze zainwestowane, czy źle zainwestowane, niemałe zresztą pieniądze. Ale chciałam wszystko dla Was, żeby Wam zrobić przyjemność, żeby te filmy były jeszcze bardziej, może nie, żeby były atrakcyjnie nie tylko pod względem merytorycznym i edukacyjnym, ale też trochę takim obrazkowym. O, tak, uchylę rąbka tajemnicy i już więcej nie. Aczkolwiek jak się spodziewacie, że nie wiadomo co będzie, jakaś rewolucja, nie, aż takiej rewolucji nie będzie. No ale się starałam, to chociaż docencie. No, to my Was ściskamy z dolarkiem. Dzisiaj później wyszliśmy, no bo dzisiaj na przykład zajęło mi ten montaż filmu, zajął mi, usiadłam o 10:00, teraz się film przesyła, chyba już się przesłał, jest godzina 17 prawie, 7 godzin non stop, dolar niezadowolony, bo godzinę wcześniej powinien był wyjść na dwór. No ale mam nadzieję, że zrozumie. Także widzicie, 2 dni, 2,5 czasami dnia, takie przygotowanie filmu trwa. Ale myślę, że warto. Dla moich ziółek wszystko. No to trzymajcie się, ściskamy Was i pa!